Panie i panowie, nagrodę dla najlepszego aktora europejskiego otrzymuje Rocco Siffredi.
Più diventavo Rocco Siffredi, più vedevo il prezzo che avrei dovuto pagare.
Im bardziej stawałem się Rockiem Siffredim, tym lepiej widziałem cenę, którą za to płacę.
Quando cerchi qualcosa della tua vita, devi tornare sempre alla tua origine.
Jeśli szukasz czegoś w swoim życiu, zawsze musisz wrócić do początków.
Mio fratello Tommaso era il mio maestro.
Mój brat Tommaso był moim mistrzem.
In mezzo alle cosce dei maschi e delle femmine ci sta la dinamite.
Między udami facetów i kobiet jest dynamit.
E questa è l'energia che guida il mondo, Rocco, è questa qua.
Ta energia napędza świat. Ta tutaj.
Ti sei fatto grosso.
Aleś wyrósł. Za mojego brata.
Stai con me e impari presto.
Trzymaj się mnie, a szybko się nauczysz.
Io avevo la dinamite
Miałem w sobie dynamit.
Oh mon Dieu.
Mój Boże, nad którym nie panowałem.
e non la potevo controllare.
Ici, chacun fait ce qu'il a envie.
Każdy robi co chce.
Non ero mai stato così libero e felice.
Nigdy przedtem nie byłem tak wolny i szczęśliwy.
Che faccia pulita.
Jaka gładka buzia.
Benvenuto tra noi.
Witamy!
Gli diamo più del sesso, Rocco.
Dajemy im coś więcej niż seks.
Gli vendiamo un sogno.
Sprzedajemy im marzenia.
Sei contento?
Cieszysz się?
L'amore è difficile.
Miłość jest trudna. Między pożądaniem a prawdą jest różnica.
Tra desiderio e verità c'è un po' di differenza. Sai soltanto distruggere le persone che ti amano.
Potrafisz tylko niszczyć tych, którzy cię kochają.
You know,
Nienawidzę was.
you don't know how to make love.
Ty nie umiesz się kochać.
I pionieri sono tutti soli.
Pionierzy zawsze są samotni.
È il prezzo che paghiamo per essere liberi.
To cena, jaką płacimy za wolność.
Avevo dato una regola a me stesso.
Sam ustanowiłem regułę dla siebie.
Io ero in ogni istante, per sempre,
Byłem w każdej chwili i na zawsze
Rocco Siffredi.
Rockiem Siffredim.